Witam Was! W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak wrzucić filmik na YouTube. A więc tak, pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście zalogować się na nasze konto na YouTubie. I oczywiście jesteśmy już zalogowani, to klikamy Upload. U Was to będzie pisało prześlij, jeżeli będziecie mieli po polsku. Jeżeli jest po angielsku, to piszę. Jeżeli jest po angielsku, to po prostu piszę upload. A więc tak, teraz musimy odnaleźć ten film. Polecam Wam program Bandicam, ponieważ dzięki temu programowi najłatwiej można będzie odnaleźć filmik. Wystarczy po prostu nacisnąć odtwórz. I proszę bardzo. Tu są nasze filmy, które nagrywaliśmy. I po prostu prawym przyciskiem myszy je przenosimy tutaj do YouTube'a. Czekamy chwilę. Proszę bardzo. Przesyła się. Tutaj dajemy jakiś tytuł, jaki chcecie. O, tutaj opis. Ja tutaj piszę byle jak, bo ja to tak tylko do filmu tak <clears throat> wysyłam ten filmik. I tutaj wybieramy, czy film ma być publiczny, czy prywatny. I tak, jak się już nam wszystko załaduje, filmik i obraz, to dajemy po prostu publish. No i wtedy mamy ten filmik na naszym kanale. Wchodzimy w nasz kanał i proszę bardzo, i ten filmik już jest. I czekamy chwilę. No. Proszę bardzo, mamy ten filmik. Tutaj jest ten filmik. 11-sekundny, który wrzuciliśmy przed chwilą. Ale tego filmu nie chcę, więc go usunę. A więc tak, to jest wszystko, co chciałem Wam pokazać w dzisiejszym poradniku. Mam nadzieję, że Wam się poradnik podobał, że Wam pomogłem. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Do zobaczenia, do następnego filmu.